Czołem ekipa, tu Penchard. Witam Was w kolejnym odcinku, który będzie tak jakby kontynuacją serii rozpoczętej jakiś czas temu, a która to serią wcale serią być nie miała, ale jakoś tak wyszło, że się stała. A to dlatego, że na kanale mogliśmy już zobaczyć zarówno pierwszą konsolkę od Blaze Entertainment, którą dostałem od Olka, czyli pierwszego Evercade'a. Swoją drogą konsolkę naprawdę świetną i tyle lat od premiery nadal dającą radę. Co więcej, jakiś czas później mogliśmy zobaczyć kolejną konsolkę od Blaze Entertainment, którą na testy podesłał mi tym razem Jarek, czyli Evercade EXP, która jest chyba jeszcze lepsza od pierwszego Evercade'a, chociaż to zależy, co kto potrzebuje i czego oczekuje. Jeżeli recenzji tych nie widzieliście, w opisie znajdziecie linki, zapraszam do obejrzenia. Zatem jak widzicie, dwa odcinki to już miniseria, natomiast dziś zrobi się już całkiem poważnie. Poważnie, bo dziś zrobimy po raz trzeci rzut oka na kolejną przenośną konsolkę do retro gier od Blaze Entertainment. Tym razem będzie to całkiem świeża, bo premierę miała dosłownie chwilę temu, przenośna konsolka od Hyper Mega Tech, czyli tak naprawdę marki należącej do Blaze, nazwana Super Pocket, w tym wypadku w wersji Taito. I niby nie kolejny Evercade, natomiast konsola mająca z konsolkami Evercade całkiem dużo wspólnego. A jak dużo wspólnego, o tym oczywiście Wam za moment opowiem. Dodam tylko jeszcze, że konsolę na testy standardowo podesłał mi Jarek. Ta seria powinna się nazywać, nie wiem, kieszonsolowy Jaro. Zatem Tobie, Jarku, dzięki wielkie za podesłanie tej konsolki. A Was, jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, chcielibyście, co to urządzenie potrafi, jak prezentuje się z bliska, no to oczywiście zapraszam do odcinka. Zaczniemy może standardowo od paru szczegółów na temat tego urządzenia. Tutaj producent nie udostępnia ich za wiele, natomiast coś tam na ten temat można znaleźć. Konsolka Super Pocket swoją premierę miała w listopadzie 2023 roku. Tym razem Blaze Entertainment postanowiło namieszać z wyglądem i wydało kieszonsolkę mniejszą w stylu Game Boya, dlatego też, tak mi się przynajmniej wydaje, zmieniła brand na Hyper Mega Tech, żeby dodatkowo odróżnić ją od przenośnych konsol Evercade. Super Pocket może pochwalić się następującymi cechami. Procesor główny o takcie 1,2 GHz, czyli taki sam jak w pierwszym Evercade'zie, natomiast wolniejszy od Evercade EXP o 300 MHz. Ekran IPS o przekątnej 2,8 cala o rozdzielczości 320 na 280 pikseli. Dla porównania wyświetlacz pierwszego Evercade'a oferował rozdzielczość 480 na 272 piksele, natomiast wersja EXP 800 na 480 pikseli. Rozdzielczość jest niższa z tytułu mniejszych rozmiarów samego ekranu. Złącze na kartridże takie samo jak w poprzednikach, na wszystkich konsolach działają te same karty z grami. Port USB-C do ładowania urządzenia. Konsola na jednym ładowaniu wytrzymuje do 4 godzin grania. 3,5 calowe złącze mini jack na słuchawki. Wymiary konsolki to 12,5 cm wysokości, 2,5 cm grubości oraz 8,2 cm szerokości. Waga około 8 gram. Konsola Super Pocket Taito na start otrzymuje 18 wbudowanych gier klasyków od Taito. Tyle jeżeli chodzi o typowe dane techniczne. Jak już pewnie możecie się domyślać, Konsolka to taki, powiedzmy, że typowy evercade, z tym, że troszeczkę wykastrowany, jeżeli chodzi o możliwości, mniejszy, ale też tańszy. O tym więcej jednak za moment, bo teraz przejdziemy do unboxingu i zobaczymy, jak to urządzenie się prezentuje tak z bliska. Słuchajcie, na początek rzut oka na pudełko, bo to również jest ciekawe. Front, mamy oczywiście tutaj bohaterów z gier Taito. Taito Super Pocket, 18 tytułów, wyszczególnione niektóre z nich. Arcade Classic in your pocket. In your pocket dosłownie, bo jest konsolka tak mała, że w kieszeni mieści się bez najmniejszego problemu. Zatem front jest fajny od 12 lat. Tak się prezentuje. Jeżeli chodzi o tył, mamy tutaj parę informacji. Tak naprawdę standard. Mamy rozpisane, mamy Easy Mode, Young Players, czyli tryb łatwy dla młodych graczy, można uruchomić. Jaki mamy wyświetlacz, o tym już było, ile godzin grania, kompatybilny jest z kartridżami od Evercade'a, ładowana bateria i ładowanie przez USB-C i parę informacji. Boki pudełka są równie ciekawe, mamy screeny po prostu z gier. Spoko, fajnie. Numer 1, czyli to jest pierwsza konsolka, druga to jest Capcom, albo będzie ich więcej. Druga strona, oczywiście mamy takie tutaj, prawda, obrazki z gier. Spoko, tak to właśnie wygląda. Teraz otwieramy pudełeczko. Tu na bokach jakieś różne informacje, tego wam nie będę pokazywał, bo to chyba nie ma sensu. Otwieramy pudełeczko. W pudełku mamy przede wszystkim, mamy takie po prostu tylko reklamówkę, tak? Opisaną konsolkę, co jak naładowana, tutaj statusy LEDów. Jak można wygrać 10 kartridży Evercade. To a propos też można zrobić na stronie Hyper Mega Tech, także spoko, można sobie to zrobić. Oczywiście kolejna strona, kolejna reklamówka. Commodore 64, bardzo ładnie. Wszystkie kartridże działają, także taką mamy w środku malutką reklamóweczkę. Wyciągam samą konsolę, tutaj już nic więcej nie ma. Konsola jest w takim oto pudełku. I teraz pewnie będzie cięcie, bo jej nie jest łatwo ją wyciągnąć, natomiast nie chcę tego pudełka uszkodzić, także będę robił to poza kadrem. Normalnie, gdybym ją wyciągał dla siebie, to bym to zrobił wiecie jak, nie? Ale to jest nie moje. To jest Jarka, także muszę tutaj ostrożnie z tym pudełkiem, bo to wszystko musi wrócić jeszcze. Mamy konsolkę. W pudełku znajdziemy jeszcze oczywiście, no to jest ta wytłoczka, to jakby nieważne, kabel USB-C do ładowania konsolki, także tyle w temacie. I mamy samą konsolkę. Oj, przykurzyła się troszeczkę, także gdzieś w transporcie. Sama konsolka jest takich właśnie rozmiarów, czyli jak widzicie, tak naprawdę niewielka. A więc jest w takich pastelowych kolorach, czarno, turkusowy, bardzo fajnie. Takie pastelowe kolorki są bardzo, bardzo spoko, to mi się podoba. Street Fighter chyba jest w innych kolorach, chyba niebieski, ciemny, ale nie jestem pewien, strzelam, tak go widziałem tylko przez chwilę, także tak to właśnie się prezentuje. U góry mamy wyświetlacz, wiadomo, informację, że to jest Taito Edition i mamy na froncie przyciski Select, Start, wychodzenie do menu, znaczy opcje. Mamy D-pada, który jest bardzo fajnie zrobiony, jest talerzykowy, czyli to co lubię, odseparowane kierunki, ale na talerzyku, czyli jest to wygoda, plus jest taki wyżłobiony w tą stronę, widzicie, jest takie wybranie To powoduje, że fajnie palec się po tym ślizga. Fajnie działa ten D-padzik, spoko. Mam trzy przyciski X, Y, A i B, cztery przyciski, nie trzy. Też są takie wypukłe jak należy. To wszystkie przyciski, one nie są gumowane, to jest takie tworzywo. To jest plastik, natomiast ten plastik jest taki miękki, miękki w dotyku, tak jak ta cała konsola. Ona jest taka chropowata cała. Widzicie, te chropowate tutaj widać i te przyciski wszystkie są takie same. Oczywiście to pewnie po czasie zejdzie, jak będziemy używali tej konsoli, natomiast jest taka chropowata na tą chwilę i tu jest bardzo fajnie. Mamy głośnik, od dołu mamy słuchawki, wejście słuchawkowe, mini jack 3,5 cala, mamy włącznik i mamy port USB do ładowania konsoli i mamy diody sygnalizujące nam, czy ładujemy, czy jest naładowana, czy trzeba ją doładować i tak to wygląda. Od boku mamy takie coś. Z drugiego boku mamy takie coś, od góry mamy nic, natomiast od spodu konsoli mamy tutaj uaktywnienie, głośniej, ciszej. Z tej strony mamy przycisk, bardzo spoko. Mamy triggery L1, R1, R2, L2, R2 i u góry mamy złącze na kartridże, zaślepka w tym wypadku, ale o tym za moment. Przyciski same tutaj, te triggery są takie fajne też, wyżłobione są w tą stronę. Fajnie leżą pod palcami, jak trzymamy palec, to on się fajnie układa na tych klawiszach, nie spada z nich, tak pewnie na nich siedzi paluch, nie? To to jest na plus. Przyciski, te triggery są z takiego samego tworzywa jak przyciski tutaj na froncie, także to wszystko jest spójne ze sobą. Poza tym nawet kolorystycznie, tutaj czarne, turkusowe, tu czarne znowu. Tutaj jest takie jaśniejsze trochę czarne, ale one tak, cała konsola jest spójna i fajnie wykonana. Tutaj mamy, jak mówiłem, klapkę na kartridże, możemy ją ściągnąć. Oczywiście to jest tylko zaślepka imitująca kartridż od Evercade'a. Natomiast w to złącze pasują kartridże do Evercade'a bez problemu, także od Evercade'a bez problemu, także tak to wygląda. Nawet mamy brand tutaj Blaze, żeby nie było złudzeń tak naprawdę. I teraz tak, to co muszę od razu powiedzieć, zanim przejdziemy do testów, które wykonamy za moment, to co powiem Wam, to jest to, że konsola jest zdecydowanie mniejsza niż oryginalny Evercade i Evercade EXP. Dla przykładu porównam Wam rozmiary. To jest Evercade mój, a to jest ta właśnie. Widzicie, jakie są różnice? Jest mega wielka różnica. Już pomijam fakt, że układ jest inny, ale różnica jest po prostu kolosalna. Dlatego ta konsola zdecydowanie jest bardziej kieszonkowa, to jest bardziej kieszonsolka niż to kieszonsolka. Z tą to nie jest takie oczywiste, żeby sobie ją włożyć w kieszeń, chyba że w dużą kieszeń, natomiast to bez problemu. Wykonanie jest praktycznie takie samo. Tutaj też mam taki talerzyk, widzicie, ten jest trochę wyślizgany, już tu jest, bo grałem na tej konsoli sporo, to trochę zlazło mi. Natomiast wymiarami te konsole to jest po prostu, jest kolosalna różnica, tak? Wagowo również, no ta jest cięższa, to jest rzecz oczywista, ta jest lżejsza. Także tak to się prezentuje. No dobra, to tak wygląda z zewnątrz. Teraz przyszedł czas na prezentację Dasha oraz omówienie gier, jakie wchodzą w skład tej konsoli, w co możemy na niej zagrać. Uruchomimy ją sobie, odpalimy. Pokażę Wam, jakie tutaj są na niej gry. Tak się konsolka uruchamia, proszę bardzo, Blaze Entertainment.
Bardzo fajnie. Proszę bardzo, Hyper Mega Tech, tak? Wiadomo. Czyli to jest Blaze Hyper Mega Tech, a tamto to jest po prostu Blaze Evercade. I mamy, co następuje. Uwaga, jakie gry mamy wbudowane w tej konsoli? Przycisz troszeczkę. A jaka muzyka fajna. Natomiast przyciszymy troszeczkę i mamy tak. Gra Bubble Bobble, czyli standardowa taka snowbrosowa, taka platformowa gierka. Standardzik. Mamy Kadasza, mamy Chuck and Pop, mamy Don Doko Don, mamy Elevator Action, moja kurczę, może nie ulubiona, ale jedna z ulubionych gier. Mamy Football Champ, mamy Grow, mamy Kiki Kaikai, nie znam. Mamy Liquid Kids, mamy Operation Wolf, Operation Wolf na D-padzie, także spoko. Mamy Puzzle Bobble, czyli smoczki z Bubble Bobble, tylko strzelamy tutaj do góry takimi kuleczkami i likwidujemy inne, tak wiadomo. Mamy Rastana, mamy Space Invaders, rzecz jasna, mamy Space Invaders 91, rzecz jasna, bo czemu by nie, chociaż jeden Space Invaders by wystarczył. Mamy The Fairyland Story, mamy The Legend of Kage, mamy The New Zealand Story, tego nie mogło zabraknąć, to musi być, zawsze jak jest Taito, to musi być New Zealand Story. Mamy Wolfight, nie wiem, i mamy Bubble Bobble. Tyle gier mamy w zestawie, jeżeli chodzi o te tytuły. Wciskając menu mamy te informacje. Installingen? Co? Wejdź tutaj, Installingen. Ekran, nie wiem czemu tak, ale dobra. Mamy ustawienie ekranu, ustawienia dźwięku, ustawienia języka, Polish, ale jakby nie bardzo, dźwięk, głośność ogólna, głośność muzyki, wszystkie te efekty. Ekran możemy ustawić oryginalne proporcje, dopasowane piksele, pełny ekran, wszystko to samo, co było w Evercade'zie. To się nie będę rozwodził, bo każdy, kto ma Evercade'a, ten wie, o co chodzi, a kto nie ma, to może obejrzeć moje odcinki poprzednie, tam omawiam te opcje wszystkie, nie? Shadery, czyli jakieś wygładzanie i tak dalej, tego typu rzeczy. Takie typowe dla emulatorów ustawienia. Język, poziom trudności, tryb łatwy dla dzieci, to o czym mówiłem, i mamy tryb normalny. Tryb łatwy, niech se będzie, tak? Mamy pomoc i mamy o twórcach. I to jest tak naprawdę tyle. A zatem teraz słów parę na temat moich odczuć, jak na tej konsolce się gra, jakie są wrażenia tak podczas obycia z tą konsolą. Oczywiście zaznaczam, to jest moja opinia, zatem bardzo, ale to bardzo subiektywna. Może teraz tak, odpalę jakąś gierkę, niech to będzie Bubble Bobble i zagram chwil parę. Proszę, uruchomiło się, także super, super. Kredyty. I lecimy z Bubble Bobble. Fajnie gra to sobie.
A zrobię głośniej. Proszę bardzo. Tak, ulubione. Mój młody byłby szczęśliwy, on uwielbia Bubble Bobble. Także tak. No proszę, tak się gra w Bubble Bobble. Zatem, no cóż, jest ok, że tak powiem. Jeszcze jeden etap, czy nie? Może nie. Opcje i wychodzimy z gry, proszę bardzo. I uruchomimy sobie na przykład, niech będzie gra Elevator Action. Sprawdźmy, jak działa. Nie będę wszystkich gier wam uruchamiał, sprawdzimy sobie parę, ale żeby dało wam to pogląd, jak to wszystko tutaj śmiga i jak wygląda. A wygląda bardzo ładnie, zobaczcie. Super. Kąty świetne, wszystko gra i buczy, tak. Naprawdę fajnie, naprawdę jest fajnie i tyle. Oj. Elevator Action wiadomo jaki jest, wszyscy wiedzą. Gierka jest świetna. Także, no cóż, polecam Elevator Action. Poziom łatwy jest dobry, na przykład dla mnie, także jest ok. Możemy zapisać oczywiście, możemy wczytać oczywiście stan gry, możemy ustawić sterowanie, telewizja, czyli jakie proporcje ekranu, to już było, restart gry i wyjdź z gry. Tych opcji nie omawiałem, ale niech będzie. Chcę zobaczyć sobie, jak się będzie grało w Operation Wolf, którego sobie teraz uruchomimy. Taito, wiadomo, wszystkie ekraniki, dobra. I lecimy z tematem. Świetne, no Taito tutaj na tej konsoli to będzie idealny port, bo to nie port chyba tak naprawdę, także wiecie, o co chodzi, nie? Poszli. Także tak, o. No dobrze. No powiem szczerze, że wolałbym myszką, nie? <laughs> Natomiast no... Ojoj. Nie jest za łatwo, nie? Ale ej, Operation Wolf, jak ktoś lubi. Proszę bardzo. Jak najbardziej, ale widzicie, jest... Nie jest to tak... <laughs> To nie jest gra na D-pada, zdecydowanie, ale jest klasykiem od Taito. Zatem ją dodali i jest spoko, wyjdź z gry, proszę bardzo. Uruchomimy sobie jeszcze może Space Invaders. Tak, nie będzie Space Invaders, żeby było coś innego i trochę może przyciszę. Powiem wam tak, moje odczucia, jeżeli tak sobie gram i jak to wygląda. Powiem wam, że konsolka sama, summa summarum, jest wygodna. Tylko że to, jak ją trzymamy, widzicie, ja mam palce splecione tu z tyłu. Gdy palce ustawię na triggery, To nie jest już takie wygodne. I powiem szczerze, że zastanawiam się, jakby mi się tutaj grało w gry typu na przykład Street Fighter, tak? Porównuję do Street Fightera, czyli tą wersję Street Fighter, bo słuchajcie, tutaj teraz sobie pykam i jest spoko, natomiast Street Fighter 4 przyciski to za mało, można sobie skonfigurować oczywiście pod tylko te klawisze, natomiast tu też trzeba operować triggerami. Powiem wam, że jak ja bym miał operować triggerami i używać tutaj, wiecie, kręcić tutaj Hadokeny, Shoryukeny i używać triggerów, wydaje mi się, że to nie byłoby wygodne. Wiecie co? To nie byłoby wygodne. Konsolka z tytułu, że jest mała, nie jest, kurczę, taka wygodna. Nie wiem, moje odczucia są takie, że w te gry, takie proste gry, tak jak te gry na przykład, tutaj wszystko jest spoko, tak? Natomiast gry bardziej wymagające jak Street Fighter, takiego bardziej wczucia w sterowanie, myślę, że to byłoby problemem, bo trochę mi się to w rękach nie mieści, troszeczkę jest malutka, natomiast zdecydowanie jest przenośna, tak? To zdecydowanie, dobra, zagrajmy sobie. Tak, o, proszę bardzo, New Zealand Story jak malowany, bardzo ładny, proszę bardzo. Także tak, nie możemy podłączyć pod telewizor, tak? To tak jakby minus, jeżeli ktoś by chciał, natomiast nie możemy. Także tak, co do wygody tutaj mam, tu jest spoko, natomiast mam pewne wątpliwości co do gier typu właśnie Street Fighter. No mam duże wątpliwości co do Street Fightera, bo wydaje mi się, że to byłoby że to byłoby ciężkie. Natomiast sama obsługa tym wszystkim tu jest spoko. Dopóki obsługujemy tutaj tymi przyciskami, tutaj tymi wszystkimi klawiszami, tym wszystkim tutaj tak operujemy, to to jest ok. Natomiast gdy operujemy tymi z tyłu tutaj triggerami, oj, powiem szczerze, że tutaj wydaje mi się, że może być ciężko. No, zdecydowanie bardziej, wiecie o co chodzi, nie? Tu nawet triggery w tym, to jest bardziej takie, no bardziej responsywne tutaj w tym wypadku, tak mi się wydaje. Natomiast tutaj, no to jest taki układ tej konsoli. Natomiast samo granie jako takie tutaj, odczucia są bardzo dobre. Bardzo fajnie się na tym gra, bardzo przyjemnie. Jest to naprawdę duży plus. Dobra, słuchajcie, włożymy jeszcze cartridge z mojego Evercade'a. Tutaj mam jakąś składankę, mamy Namco Museum, proszę bardzo. Pyk. Żeby pokazać wam, że to działa, tak? Zamontuję cartridge tutaj w konsolkę. Proszę bardzo. Proszę bardzo, pasuje jak ulał. Odpalamy sprzęt. Cyk. Czy działa? Działa. Zielona dioda, proszę bardzo. Moment, jak się uruchomi. Pewnie będzie znowu hyper, hyper mega tech. Tak jest? Jest. No i teraz powinno się uruchomić. Musimy wejść do menu. Podejrzewam. Evercade. Podejrzewam.
Proszę bardzo. I to jest zestaw gier z mojego kartridża, czyli Dig Dug Galaxian. No to nieważne, to są gry z mojego kartridża, który był akurat tam wciśnięty w moją konsolę. I na przykład uruchommy Dig Duga, proszę bardzo, wczytywanie. To teraz działa z kartridża, który teraz nie pasuje troszeczkę kolorystycznie, natomiast jakie to ma znaczenie? Proszę bardzo, one player. Dig Dug działa, Dig Dug jak malowany. Działa, działa. Oczywiście to są proste gierki, akurat taki miałem kartridż wciśnięty. Ale. No co, działa, tak? <laughs> I to jest najważniejsze. Proszę bardzo. Dig Dug działa, działa, wyjdź z gry. Proszę bardzo. Tak to właśnie wygląda. No i reszta gier też tak działa w ten sam sposób. Także tyle w temacie. Powiem wam tak, jeszcze raz, podsumowując takie odczucia moje. Konsolka leciutka, leży w dłoniach całkiem fajnie, gra się całkiem fajnie, dopóki gramy z tych przycisków, bo dla mnie dostęp do triggerów jest niewygodny. Niewygodny. Te triggery tutaj są niewygodne, tylko gdzie one miały być? Tutaj na górze? Nie bardzo. Także są tutaj. Mówię, granie w jakiegoś Street Fightera, myślę sobie, że to by było problemem. Ale tak summa summarum naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. I tyle w temacie, jeżeli chodzi o jakieś takie testy i tak dalej. No i to tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o tą konsolkę. Zalety. Cena, która wynosi jakieś 250, 270, 80 zł w tym przedziale cenowym. Także nie jest to może tanio, nie jest to jakoś drogo w porównaniu do tych wcześniejszych konsol od Evercade. Także cena jest taka, powiedziałbym, przystępna, zwłaszcza że tutaj dostajemy naprawdę fajny sprzęt w tej właśnie cenie. Kolejny plus generalnie budowa. To jak to urządzenie jest zbudowane, jak się je trzyma w dłoniach, jakie są odczucia w dłoniach, to z jakiego tworzywa to jest zrobione, to jak to działa. Generalnie tutaj to jest wszystko najwyższych lotów. Jak do tego już nas przyzwyczaiło tak naprawdę Blaze Entertainment, także tutaj kolejny plusik, jak najbardziej. Kolejny plus, fajne wbudowane gry. Na start dostajemy 18 gier. Także czy jest źle? Nie, od Taito. Można się zdecydować kupić sobie Capcom albo Taito. Kto co lubi tak naprawdę. Fajne gierki, na start 18 gier, naprawdę spoko. Plus możliwość rozbudowy kolejnej gry kartridżami od Evercade'a. Super sprawa jak dla mnie. I zarazem to chyba jest też plus. To, że możemy grać w kolejne gry z kartridży, które mogliśmy już kupić wcześniej, jeżeli mamy takie konsole, albo możemy kupić teraz. Generalnie licencjonowany produkt, kupujemy, płacimy za gry, które są oryginalne, możemy je używać. Świetna sprawa jak dla mnie, także plusik. A jakie minusy? No cóż, urządzenie jest wykastrowane co nieco względem innych maszyn Evercade, zatem to jest minus, po prostu ta konsolka jest słabsza, nie ma jakichś funkcji, na przykład XP miał wbudowane Wi-Fi, tutaj nie ma tego, ale pierwszy Evercade też nie miał Wi-Fi też.
No, jest odrobinę wykastrowane, natomiast to wykastrowanie, że tak powiem, rekompensuje cena, która jest po prostu no, niższa niż za tamte konsole. Kolejny minus, konsolka jest jak dla mnie troszeczkę za mała i ten układ mi po prostu nie pasuje. Mała i nie wiem, jakby się mi grało w składankę od Capcomu Street Fightera przez to ułożenie rąk. Dla mnie urządzenie jest za małe. Niewygodne. Ja zdecydowanie wolę to ułożenie. W ten sposób gra się po prostu wygodniej niż w takim ułożeniu. Ale to jest taki typ konsoli jakby, także no niestety, ale dla mnie to jest minus. Ale zaznaczam, to jest minus dla mnie, bo ja mam troszeczkę duże łapy. Komuś może grać się wygodnie, także minus nie dla wszystkich, może tak. I ostatni minus, nie minus, nie wiem, taka moja opinia troszeczkę. Wydaje mi się, że ta konsola jest skokiem na kasę troszeczkę, bo dostajemy praktycznie to samo, co wcześniej. Natomiast jeżeli nie posiadamy żadnej konsolki Evercade, no to możemy sobie kupić, to jest super. Jeżeli posiadamy, możemy sobie kupić do kolekcji, jest super jakby. Natomiast dostajemy to samo, co było wcześniej. Czy to ma sens? Według mojej opinii troszeczkę jakby nie bardzo i troszeczkę ja to odbieram jak skok na kasę. Natomiast czy jest skokiem na kasę? Nie wiem, to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Natomiast no, dostajemy po raz kolejny to samo, za co musimy zapłacić. Niestety. No trochę różniące się wyglądem, ale generalnie to samo. I tyle w temacie tak naprawdę. Zatem czy polecam? No jasne, że tak. Ale dla kogoś, dla gracza, kto posiada już którąś z poprzednich wersji Evercade'a, niekoniecznie polecam, bo czy jest sens? Przed chwilą mówiłem, nie. Uważam, że nie. Także to jest to właśnie drobne ale. No chyba że takiemu graczowi, który ma wcześniejsze Evercade'y, zależy na gabarytach, bo konsolka jest bardziej podręczna, bardziej przenośna niż to urządzenie. Uwierzcie mi, że tak właśnie jest. Dlatego zależy. Jeżeli chcesz mieć mniejsze gabaryty, bardziej przenośny sprzęt, zabierać ze sobą, lubisz grać, masz poprzednie, ale tutaj będziesz zabierał w podróż, spoko, tak, ale jeżeli nie, no to troszeczkę mija się zakup z celem i tutaj chyba bym nie polecał. Natomiast polecam również komuś, kto kolekcjonuje te konsolki, bo są i takie osoby, mają wszystkie. Tak, Jaro ma wersję XP i kupił tą. Spoko, jak najbardziej. Także tutaj też jest godna polecenia, tak mi się wydaje. Natomiast jako kolejny sprzęt dla kogoś, kto chce pograć i nie przeszkadzają mu gabaryty tego, tak chyba jednak nie za bardzo, tak mi się wydaje. No dobra, a czy ja bym ją kupił? Tak, ale oczywiście w wersji Capcom i nie ukrywam, że tą opcję właśnie rozważam. No Street Fighter, no wiadomo, no. I tyle w temacie tej konsolki. Wszystko, co miałem powiedzieć, powiedziałem. Oczywiście decyzja, jeżeli chodzi o zakup, jeżeli chodzi o waszą ocenę tego sprzętu też, to należy do was. Ja tylko mogę tutaj nakierunkować, co ja o tym myślę, powiedzieć, co ja o tym myślę, nakierunkować, powiedzieć, co o tym myślę, po prostu wyrazić moją opinię, moje zdanie, a każdy podejmuje decyzję samemu. Mi się podoba. Wersja Capcom jak najbardziej byłaby dla mnie ok, nad tym będę myślał. Taito fajna, fajna konsolka, natomiast to jakby nie moje gusta, czy moje gusta, nie potrzebuję tego, ale Capcom jak najbardziej, bo nie mam żadnego kartridża ze Street Fighterem na Evercade'zie, a tutaj bym miał, jakbym kupił Capcom, także Nad tym myślę i myślę, że dojdzie do skutku ten zakup. Także, no cóż, tak to właśnie wygląda. Jaro, dzięki Tobie bardzo za pożyczenie tej konsoli. Jeszcze raz, ja Wam wszystkim dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam Was, Penchard, i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.